Dla mnie allroad jest w ogóle doskonałym przykładem na to, że trzeba się jednak wstrzelić ze swoim dobrym pomysłem w dobry czas, bo dobry pomysł to nie wszystko.
Był samochód, który w tamtym czasie chyba każdy chciał mieć. Auto ekstremalnie drogie jako nowy samochód, to zostało do dziś. Kupić sobie dzisiaj dobrze skonfigurowaną A sześć, to trzeba wydać dzisiaj chyba grubo ponad pięćset tysięcy, żeby skonfigurować sobie dobrze taki samochód. W tamtym czasie ta kwota była oczywiście nieco niższa, ale w porównaniu z innymi samochodami, tymi zwykłymi, tymi osobowymi, tymi kombi, allroad kazał za siebie bardzo dużo zapłacić. Później świetnie trzymał wartość i używane egzemplarze też były bardzo drogie.
Tak, allroad był pionierem segmentu, który kilka lat później zdominowało Volvo Cross Country. Podwyższoną odmianę A sześć zaprezentowano w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Samochód dostępny był jedynie w nadwoziu kombi i z seryjnym napędem Quattro.
W tamtych czasach jeszcze w ogóle nie było serii Q, czyli Q siedem, Q pięć, Q trzy, w ogóle tych samochodów nie było. Nagle pojawia się Audi A sześć Avant w wersji uterenowionej. I co? I nagle okazuje się, że na rynku jest nisza, którą Audi tym modelem może zagospodarować.
Prosty pomysł trafiony w dziesiątkę. Wystarczyło wziąć normalną A sześć, postawić ją na podwyższonym zawieszeniu, dodać trochę plastików lekko terenowych i wyszło auto, które miało styl i lepiej w tamtych czasach chyba wyglądało tylko X C siedemdziesiąt.